Czy mógłbyś... To był trzepak? Czy on kazał mu wywiesić pranie właśnie? O kurde. Sigma Boss! To jest Boss Sigma. Dzień dobry! Witam bardzo serdecznie! Z tej strony Karolek dziewięćdziesiąt pięć, a dzisiaj kolejny odcineczek z animacji, czego nie było bardzo, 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 bardzo dawno na kanale. Dzisiaj oglądamy animacja versus matematyka, czyli mój ulubiony przedmiot, który powtarzałem na maturze aż dwa razy. Za pierwszym razem miałem dwadzieścia procent. To kuźwa więcej można było wystrzelać z pytań zamkniętych, <laughs> naprawdę. Ale za drugim razem zdałem. Więc coś, co lubię i coś, czego nie lubię. Animacje i matematyka. Zostaw łapeczkę w górę, napisz hashtag matematyka, albo napisz, co jest twoim ulubionym przedmiotem w szkole. Poza kanapką legendarną. <laughs> Wiadomo. I lecimy, let's go. No i dobra, co my tu mamy? Dzień dobry. Dzień dobry. Hello. Wstaje nasz ziomek, jakiś matematyczny, jest jedynka nad nim, jest pierwszym graczem tego wspaniałego świata. A, i na animację oczywiście zapraszam na kanał Alana Beckera. jeden równa się jeden to nie jest jakaś tajemnica, ty. To, co, on będzie jechał coraz dalej, prawda? jeden plus jeden równa się dwa. No, tyle bym wiedział jeszcze z matematyki. Nie jestem jakby najgorszy, chociaż wiecie, zdać matur... O, plus jeden plus jeden, jeden plus jeden plus jeden równa się trzy. Gościu odkrył niesamowite zdolności przesuwania różnych rzeczy. Dobra, do czego dążysz? Mamy dychę. To jest i tak jedynka plus jedno zero. Dobra, jedenaście. dwanaście. Co może z tym zrobić? Jego głowa to jest zero, to jakby sto dwadzieścia. Wyrwał dwójkę, wziął ją w nawias. Czekaj, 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 dobra, już wiem, z czym będę miał do czynienia. To nie będzie prosty do oglądania film. Będę musiał działać szybko. Tylko proszę się nie śmiać ze mnie, okej? I łapeczkę zostaw. Nie, niech lecą te łapeczki tak jak te działania, które on ten. Jedna za drugą. Po prostu oglądajmy. Dobra, co chcesz z tym zrobić, mordo? Coś jeszcze przesuwa, czternaście plus dwa, aha. Czyli lecimy do jakiejś bardzo parzystej, dużej liczby. dwa tysiące dwadzieścia plus dwadzieścia cztery. Uuu. Chłop się w ogóle nie hamuje. To jest już... Można było zrobić pięćdziesiąt razy dwa, czy coś. Wiesz, o co chodzi. Dokąd idziesz? <laughs> Co? Mówi, no jeszcze mam trochę miejsca, żeby sobie pomnożyć, pododawać. Co się... O! Przytrzymując znak równości. O, sto równa się sto, czyli jeden równa się jeden. Nie wracaj do początków, mordo, nie radzę. Minus jeden. O, jeszcze można odejmować. Proszę bardzo, co za rozkmina. Co za rozkmina. Min- o, równa się zero. Tego potrzebowałeś? Minus jeden równa się minus jeden. A nie pomyślałeś o tym, żeby oszukać ten wynik? E do I do pi. Co jest? Nie wiem, o co chodzi. Czy to jest y, równe zeru? Ono gdzieś poszło. Dobra, to na razie chyba nie ma znaczenia. To już otworzyło sobie drzwi, wyszło, okej. Okej, czyli jakiś wynik matematyczny inny niż zwykłe cyfry. O, w ogóle tryb, typ stracił równanie. Po nawiasie on stracił równanie. Co teraz? Możesz tam podłożyć głowę swoją. Zero. Ściąg- A głowy sobie nie możesz ściągnąć? Dobra, minus jeden równa się minus jeden. Co teraz można zrobić?
Kompletnie nie wiem, co on ma w głowie, jaki jest jego plan. Czy jakiś matematyk, który ogląda ten film, ma takie, hmm, wiem, co on kombinuje. O, minusy dają plusy, wiadomo, plus i minus daje zawsze... Co daje? No to jest dobre <laughs> pytanie. Nie powiedz nic głupiego. Razy. O, o, za dużo. A, a, sześć razy dwa w nawi... No dwanaście to się równa sześć razy dwa. A, zrobił mocny iloczyn. Tu mamy teraz iloraz jako dzielenie. trzy równa się sześć podzielić na dwa, to się zgadza. Co ty robisz? Minus zero do nieskończoności. A, sześć podzielić na zero. No tak. Minus. sześć razy sześć, trzydzieści sześć. sześć do drugiej, ok. sześć plus dwa, czyli osiem do drugiej, sześćdziesiąt cztery. O! Ile wspaniałych rzeczy, które... O, cztery do drugiej, czyli szesnaście, to się zgadza. Plus jeden. Ja mam tylko pytanie, komu się kuźwa chciało to animować? Chłop se stworzył jakiś świat. cztery do piątej to jest tysiąc dwadzieścia cztery, zgadza się. szesnaście, trzydzieści sześć, dwieście... Aha, nieważne, nieważne, chciałem zabłysnąć. No, jak chrząstka w salce Sonia, mogłem się posypać brokatem, wiadomo. cztery do jednej drugiej, pierwiastek z czterech to dwa. Oczywiście, że tak. I pierwiastek z dwóch to... Naprawdę? To była tak długa liczba po przecinku? Po kropce, jak zwał, tak zwał po przecinku. O, pierwiastek z minus jeden to jest i. I weź se to. I plus i to jest dwa i. Razy. Ej, fajne. O, i znowu ten e. O co z tym e chodzi? Czy to będzie jakaś, nie wiem, walka między nimi? Znowu próbuję go... I razy i razy i daje nam e i do pi. Jak zwał, tak zwał. Już miał dwa i. Konsta... Tam kosinusy jakieś. Dobra. Może nie skupmy się na działaniach matematycznych, które i tak będą... O kuźwa, zamknął go! Przez chwilę. W czymś. W jakimś, w jakiejś yy, funkcji. To na pewno nie zamknął go w funkcji. Bez kitu. Dobra, biegnie z szarikanem. To, o, szybsze nogi dzięki X-owi. Dobra, mamy polowanie na E. Prawie zostało złapane. Czy on z krzyżem do niego? Co chłop egzorcyzmy chce przeprowadzić? Zrobił se miecz z jedynki i plusa. Ten ma aksa. Co? Jebse łuk z dwójek zrobił. Strzelał czwórkami. Oho, piętro wyżej. Co teraz, cwaniaczku? Z łuku nie tak łatwo.
Bez kritu. Wkręciłem się jak liczenie głosów na wyborach, nie? Dobra, da, o jest, padło mu i, czyli już ma tylko minus. O, może coś z tą kulką zrobić. Może jako śnieżka? Funkcja. X, Y. O, cztery, pięć i, ta, o, minus i. O, o, o. Okej, co możesz z tym zrobić? A to znika. Czy możesz rzucić i zostawić w tym miejscu? Co to za rzut jojem? Dobra, wykres osi X Y. I góra dół. Okej, narysował sobie koło. trzysta sześćdziesiąt. Aha, brakujący fragment tam. Wziął. Mordo, to nie jest szpada, tym sobie możesz, to jest nić dentystyczna, zęby se tym wytrzyj. R, czyli promień. To jest, powiem... zero R równa się... Tu nie ma żadnego wyrażenia! Co jest grane? No jak zero R? R równa się jedna druga y, promie... średnicy. Y, jedna druga całego przekroju. R równa się trzy. Aha, bo tam było zliczone. Faktycznie, tu masz sześć teraz. To powinna szóstka wskoczyć, nie? Znaczy dwójka, dwa R. A, możesz to rozciągać od góry na dół. O. O, całkiem ciekawe. Okej, ale dalej nie mamy wyliczonego promienia. Jak za... O, teraz. zero podzielić na trzy szesnaście. zero przez R daje pi. Sinus, cosinus. Cmoknij się w żyć. Cmoknij się w żyć. Nie chcę wracać. Mam straszny zły resentyment do tej matematyki. Boli mnie głowa przez to. Przynajmniej zaczyna. Co jest? Cztery obroty daje pełne pi. dwa pi, trzy pi. A, dobra, bo to koło teraz, średnica koła to jest trzy szesnaście. Całość, nie? Ale co z tamtym gościem, z którym walczył? Gdzie on się zgubił? Połączył pi z sinusem. Przecież typ jak to animował, to jest taki typowy... To musiał być... Nie, on jest y, dobry z matematyki. W sensie animacje to jest jedno. Ja też robiłem, jakby z moją specjalizacją była grafika komputerowa, więc ja się w tym lubowałem, a nie w programowaniu. Ale tego nie możesz zaprogramować. To musisz mieć odpowiednią wiedzę do tego, nie tylko strzelać we. Ten w niego ładuje z jakiegoś działka jonowego. Najgorzej, więcej liczb, więcej strzałów. Już jest od góry. To fajne, to czemu on porwał to pi? On bez pi nie wyobraża sobie życia. Broni się tarczą o średnicy trzy szesnaście. Co jest? Głowa paruje. Na którym momencie jesteś tego filmu? Prawdopodobnie na tym samym, co ja. Nie wiem, ile już to oglądasz, żeby zrozumieć, na czym polega to wszystko. Teraz go zbliża do siebie. Zniknął. A, pojawił się po drugiej stronie okręgu. Niesamowite. Niesamowite. Rusz tym. I nie chodzi mi o piosenkę Bedoesa. W sensie kręć tym. Dobra. I... O.
O, czyli zrobił z tego po prostu piłkę do baseballa, żeby poradzić sobie z tym E. To jest coś na zasadzie, bo to powstało trzy miesiące temu. Kiedyś były te cyfry, alfabet, lore to się nazywało chyba, nie? No i tam też była walka z tym F-em, nie? Więc F nie jest przypadkowy. Ten se karabin tu skraftował. Co? O kurde, ich jest więcej. Cała armia... Mordo, mógłbyś zużyć tego... tego więcej. Korzysta... Zaraz ci się skończy, chłopie, amunicja. Nie każdy ciąg cyfr jest nieskończony. Jest nieskończony. Nieskończenie długi. Matematyka jest ciekawą, ciekawym rodzajem nauki, yy, przez którą wolę wszystko, tylko nie ją. Nawet religię. Nawet, nie no, W F to W F, wiadomo. No ale dobra, dotrwajmy do końca walki z, z E... To jest jakaś grec... Poczekaj, bo ja chcę wiedzieć, z kim on walczy. Z Epsilonem? Nie, z Sigmą. <laughs> Okej. Czyli walka animowanego typa z Sigmą. Tu nawet mamy potwierdzenie. Nice one. To są wszystkie literki z alfabetu greckiego, to wystarczy. I na grach online. Nieźle. Ale dobra, czyli walka z shotgunem, co on to ma? To nie, no to strzela zdecydowanie szybciej, no nie jest to shotgun. I nieskończenie wielki. Tutaj walka z Sigmą. Zabrał nieskończoność, właściwie ósemkę, ale można by teraz było to podpiąć. Wow! Pyk! Czy nieskończenie, nieskończenie wielka amunicja i może prawdopodobnie rozwalać tylko liczby w swoim obszarze. Przedarł się przy... No nie, to jest, to już jest niemożliwe. To wykracza poza szereg moich umiejętności matematycznych. Zdecydowanie. Dobra, zrobił jakieś turbo skomplikowane działanie. Chyba nie masz co strzelać, co? O kurde. Sigma Boss. To jest Boss Sigma. I jeszcze selaskę zrobił. To jest Emperor Antares Swords and Sandals. To jest tak... Co jest? To jest Dark Souls w twojej szkole podstawowej w matematyce. No gdzieś sinusy i kosinusy, kosinusy w szkole podstawowej. Zdecydowanie na wyższym poziomie nauczania. Szkoła średnia, ewentualnie... Jeszcze coś wymyślił, popatrz. Ma windę z... Co ty robisz? Ten wysyła swoją armię. Dwójki na ciele. Co on zrobi? Podłączył to działko. Wsadził w nie sinus i kosinus. Nieskończone działo, które w sumie radzi sobie z jego armią. Mordo, jako Emperor Antares jesteś skończony. Brak nóg to brak możliwości chodzenia i też wykonywania działań, bo wszystko psuje się od głowy, ale nogi też są ważne. Oho. Także trzymaj się! Nawet animacja potrafi pokonać wielką grecką Sigmę.
Nie uciekaj. Patrz, zdąży uciec. To już złapał go wreszcie, prawda? To już jest jakieś turbo skomplikowane zadanie matematyczne. Pojawili się w innym świecie, gdzie grawitacja jest inna. Może transport na Księżyc? Nigdy nie wiesz. Tam coś pierdykło i to nieźle. Oho, skaza na drzwiach. Nie... Oho! Ujemne pierwiastki! Poniżej zera. Coś ty zrobił! Jeżeli to była historia, w której on pokazał, że on to wymyślił, zaczynał od jedynki. Co jest? Ale dokąd? A, wrócili w to samo miejsce? Czy oni będą zaczynać od zera? Aha, są poza obstrzałem. Calm down, już nic nie rób. Mordo, nie chcę dla ciebie źle, pomódlmy się razem. Widzisz, co żeśmy zrobili, co się dzieje? Masz rację, mordo. Dobra, będzie jakaś piąteczka? Ciężko przebić piątkę. Pomachali sobie ogonem. No dobra, w sensie on miał piątkę, ale E nie bardzo miało, więc wiesz, o co chodzi, nie? Czy mógłbyś... To był trzepak? Czy on kazał mu wywiesić pranie właśnie? Czy mnie coś ominęło? Exit, że wyjście. Aha, czy możemy... Możesz stworzyć wyjście? Ale mądra rozkmina. On nie rozumie, ja też nie rozumiem. Mordo, zgubiłem się! Chodź za mną. A, weź to ze sobą. Czy E do I do P to pozgarnia? Podniósł to gdzieś wyżej. Zjechał windą z R, z promienia na dół. To był wbrew pozorom mądry odcinek. Zostań tutaj. Ja cię przetransportuję. To jest kuźwa jakiś transport molekularny. Co się dzieje? Jeszcze mu pomachał prawdopodobnie. Siema, piąteczka. Jo mogę strzelać. E do I do P do... Z minus jeden sigma. O, przeniósł się w czasie. Co to kuźwa za klucze wiolinowe? Nie ruszaj się, mordo. T plus end równa się co? To koniec. Jaka to była gruba rozkmina.
Jeżeli tobie wybuchł mózg, to ja mam w głowie E do I do Pi i najlepiej, żeby nie wracać do matematyki. <laughs> Naprawdę. Co tu się wydarzyło? Okej, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej animacji z kanału Alan Becker, to oczywiście wpadajcie pod spodem, macie tam link do kanału. Ode mnie to tyle. Czaszka paruje, ale jeżeli macie rozkminy na niektóre działania matematyczne, które wydarzyły się w trakcie, to dajcie znać, bo czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Czaszka mi paruje i jestem dzisiaj w trakcie nagrywania różnych filmów, więc chyba przejdę na chwilę na gierki. Może Granny Remake, może coś innego. Dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć na kanale, to bardzo ważne. I wracamy na pełnej. Dużo odcinków fajnie zmontowanych. Trzymajcie się, mistrzowski łokieć. Nara!